Jak mieć lepszy progres siłowy w dipach? Będzie to efektywna metoda progresji, dzięki której osiągnąłem sto kilogramów w dipie. Zacznijmy od techniki, jak ona powinna wyglądać. Wchodzimy na poręcze, wspinamy się na barkach, napinamy brzuch, dajemy je do tyłu i schodzimy w dół do kąta dziewięćdziesięciu stopni lub troszeczkę poniżej i do góry. Ja wykonuję dipy z obciążeniem dwa razy w tygodniu po trzy serie. Metoda progresji, dzięki której doszedłem do stu kilogramów w dipie, wygląda następująco. Kiedy jesteś w stanie wykonać dziesięć dipów w trzech seriach bez ciężaru, wtedy dodajesz ciężar powiedzmy pięć kilogramów lub dziesięć. Dasz radę zrobić powiedzmy osiem powtórzeń i dążysz do tego, by w trzech seriach zrobić po dziesięć powtórzeń. I kiedy osiągniesz te dziesięć powtórzeń w trzech seriach, wtedy dokładasz kolejny ciężar po pięć do dziesięciu kilogramów. Stosuj długie przerwy pomiędzy seriami, powiedzmy nawet aż cztery do sześciu minut. I ważne, żeby w drugiej i trzeciej serii obniżyć ten ciężar. Powiedzmy, jeżeli zrobisz w pierwszej serii pięćdziesiąt kilogramów, to w drugiej robisz czterdzieści pięć, a w trzeciej czterdzieści kilogramów. I tak tydzień za tygodniem progresujesz. I co? Powodzenia w dipach.